Widzę, w aktualnym sezonie najłatwiej zrobić earningsy, ponieważ mamy solo Victory Cash Cupy, duo Victory Cash Cupy oraz skład Victory Cash Cupy. Jednak jeżeli chcecie odcinek o duo Victory Cash Cupach, to zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale oraz wpisujcie kodzik TAYMEN w sklepie Fortnite, hashtag reklama, hashtag epicpartner oraz zostawcie follow na moim Instagramie. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie i teraz zapraszam do oglądania. Aktualnie turnieje wyglądają totalnie inaczej niż w poprzednich sezonach, ponieważ tak jak wiecie, jest 80 osób na mapie, mapa jest dużo mniejsza oraz jest 7 gier, a nie 10. To jest naprawdę znacząca różnica, ponieważ mamy 2 godziny tylko na turniej. Co prawda jedna gra teraz trwa około 16 minut, czyli tak naprawdę połowę mniej, jednak trzeba robić dużo więcej killi niż w poprzednich sezonach. Zresztą zobaczcie, tutaj Mariusz Koł, który ostatnio był top 1, ma 161 killi, co jest 161 punktów, czyli w sumie już jedna druga zrobionych punktów potrzebnych do zakwalifikowania się do drugiej rundy. I tutaj wszyscy mają prawie, jak nie ponad 100 killi, co oznacza, że musicie w każdej gierce mieć minimum 10 killi, jeżeli chcecie zrobić quala, ale to jest minimalna ilość, 10 killi w każdej gierce to jest naprawdę minimalna ilość, ponieważ zobaczcie, jeżeli byście mieli w 10 killi w każdej gierce, to by tutaj ktoś miał z nich 70, a tutaj jest jedna osoba, co ma 77 i jest to top 11. Jednak wszyscy tutaj z nich praktycznie mają po prawie 100 punktów za same kille. Jednocześnie musicie pamiętać o tym, żeby winować oraz żeby zajmować wysokie placementy, ponieważ jeżeli 3 gierki już zwalicie, to możecie się naprawdę już pożegnać z turniejem i po prostu wyjść. Jeżeli nie macie ogarniętego igla i ogarniętych fragerów, to możecie naprawdę już, no w sumie nie grać tego turnieju, bo to jest naprawdę bez sensu, żeby grać turniej z jakimś gościem, który gryfuje wam turniej. Zresztą ja ostatnio grałem z dowalonymi fragerami, jednak pomimo tego, że nie używali oni mózgu, to praktycznie wszystkie gierki wykładaliśmy się naprawdę w bardzo głupi sposób. Zobaczcie zresztą, jak top 1 wygląda: 24 kile, 30 kili, 30 kili, 20 kili, 40 kili. Także musicie pamiętać o tym, żeby naprawdę WK-ować się. Jeżeli nie umiecie WK-ować, to to jest właśnie ten moment, ponieważ ten sezon jest naprawdę najłatwiejszy pod względem tego, żeby zrobić earningsy. Także jeżeli chcecie zrobić earnings, to musicie nauczyć się porządnie WK-ować i WK-ować w taki sposób, żeby nie wpierdzielać się 50-50 i żeby nie popełniać głupich błędów. Dobra widzowie, jak widzicie, skład Mariusza Koła lata na kominy, czyli na miejscówkę, o której mówiłem w poprzednim materiale, która jest jedna z najlepszych miejscówek aktualnie w sezonie, ponieważ mamy tutaj dużo metalu, zawsze jest praktycznie tutaj contest, czyli darmowe kille, jeżeli oczywiście umiemy rozgrywać off-spawn. No i co, skład Mariusza Koła na początku szybko wylutowywuje się, bierze pierwsze lepsze bronie oraz jakieś oczywiście leczonko, ponieważ pamiętajcie o tym, że jak już chcecie WK-ować swój off-spawn, to żeby mieć chociaż jakiegoś kewa. No i tutaj zauważyli solówkę Pablo Wingu oraz Tigino szybko zabijają oponenta i już praktycznie wygrany contest. No i gdy już mają przewagę liczebną swoich członków ekipowych, to po prostu wpierdzielają się tak naprawdę trio oponentów, żeby im nie zabierali już lootu i kolejny dead. No jak widzicie, skład Mariusza Koła już wszystkich zabili z miejscówki, ale to nie jest istotne, bo wywalone w ten contest. Jak widzicie, Mariusz Koło oraz jego skład lecą na tą tyrolkę, która jest tutaj powiązana z tymi kominami i na początku właśnie, jak widzicie, sprawdzają te jeziorka i za chwilę wam to pokażę na Fortnite Trackerze, w sensie na Fortnite GG, jak to wygląda. Zrobię wam specjalną taką mapkę na tą miejscówkę, jak się to powinno grać. I zobaczcie, Ogólnie tymi zipline'ami możecie dolecieć dosłownie gdzieś, no zobaczcie, jak one lecą, te zipliny. Możecie dosłownie tak sobie polecieć tymi zipline'ami, czyli tak naprawdę zawsze do center zona. Ja zawsze jak wywalało mi gdzieś zona, to po prostu sobie leciałem właśnie tym ziplinem i dolatywałem już na spokojnie do zonika, tylko musicie pamiętać o tym, że obok was mogą być przeciwnicy i zawsze musicie się rozglądać, jak lecicie ziplinem, żeby po prostu nie dostać spraya. No i dobra, oni troszeczkę polecieli sobie właśnie tym ziplinem, żeby szybciej sobie zrotować. Ich taktyka jest taka, że od razu rotują i wpierdzielają się na third party na tą oto miejscówkę, na tą rezydencję. I zwróćcie uwagę, że tak naprawdę Maruszko mógłby się wpierdzielić gdzieś w center zona. Tylko musicie pamiętać o tym, że jak wpierdzieliście się w center zona, to prawdopodobnie tam będzie bardzo dużo osób, a my nie chcemy tego. My chcemy wukejować spokojnie, ale wukejować też mądrze i wukejować też agresywnie jednocześnie, żeby wukejować w taki sposób, żeby zrobić dużo killi, ale jednocześnie się nie wywalać, nie dostawać zbędnego damage'a, żeby nie marnować leczenia. Właśnie idealnie to teraz robi Mariusz Koł, że teraz się wpierdziela na third party jakimś przeciwnikom, wszyscy razem się wpierdzielają w jednego gościa. Tym bardziej, że na składach bardzo często ludzie nie ogarniają totalnie gierki i wystarczy, że będziecie wszyscy razem ze sobą chodzić. Dwie osoby na przykład będą stać na high groundzie sprayować, a dwie osoby, które są lepszymi fighterami od was, będą po prostu się fightować z nimi na blisko. I zobaczcie, tutaj już pierwszy dostaje ściankę na łeb, gościu totalnie, zobaczcie, nie ogarnia, nie wie, co się dzieje tak naprawdę dookoła niego. Tutaj w międzyczasie jego teammateci również fragują, bo zobaczcie, oni nawet się nie fightują, oni po prostu uciekają, to są takie bambole i wy też prawdopodobnie takich macie na Squad Victory Cash Cupach, tylko że wy musicie umieć właśnie wywierać taką samą presję, jak właśnie to robi Mariusz Koł. Musicie nabrać takiego vibe'u jakby w gierce, żeby po prostu nie bać się tych oponentów i żeby wykejować również mądrze, bo jak możecie zwrócić uwagę, Mariusz Koł są jakby tak na edge'u, tak na skraju zona, żeby właśnie nie spotkać dodatkowego third party, bo jakbyście gdzieś wbili tutaj, to zobaczcie, ten team prawdopodobnie szybko by was zobaczył, ten team, ten team i wszyscy tak by się uzbierali właśnie w te jedno miejsce, gdzie był totalny rozpierdziel. Mariusz Koł aktualnie teraz przelatuje sobie do zonika i zobaczcie, tak jak mówiłem, Mariusz Koł nie idzie do środka zona. Kolejny to jest przykład tego, że Mariusz Koł, zobaczcie, on mimo, że on wszedł tylko na tą miejscówkę, tam leciutko się dolutować, wziąć tam bota egzotycznego i zobaczcie, od razu przechodzi na edge'a, sprawdza, czy tutaj nie ma jakichś ludzi i jak są, to od razu ich, zobaczcie, w okej, żeby, no tak mówię, nie wpierdzielać się w center zona, bo to może się skończyć waszą porażką. I zobaczcie, w jaki sposób Mariusz Koł WK. Mariusz Koł najpierw skupia się na tym jednym oponencie, a Lumix z Tigino zobaczyli gościa, który ucieka przed nimi, od razu go zaczęli WK-ować i sprayować, dostał już za 100. I przez to, że Mariusz Koł skupia się z Pablo Winku na tym jednym typku, to zobaczcie, i ten ginie, i ten ginie. Od razu dwa darmowe kille wleciały na konto Mariusz Koła i teraz znowu przewaga liczebna, po prostu wpierdzielka się, zobaczcie, Mariusz Koł, Tigino oraz Pablo Winku wpierdzielają się w jednego typka, który jest solo, bo tamten gościu się już kampi, bo wie, że tak naprawdę przewali. Także ta taktyka jest naprawdę OP, że dwie osoby wkeją jedną osobę i dwie osoby drugą osobę, przez to macie dwa darmowe kille, a potem ta dwójka ostatnia to jest tak naprawdę już formalność i kolejne dodatkowe punkty i kille.
No i zobaczcie, cały czas Mariusz Koł obkrąża tak naprawdę tą mapę, cały czas chodzi przy tej jakby kresce tego zona, a że teraz zone jest na wodzie, to oni chodzą tak naprawdę sobie tym skrajkiem tak naprawdę całej mapy, zobaczcie. I tak naprawdę to jest kolejna taka strategia do tego, żeby nie wywalać się głupio na Squad Victory Cash Cupach, ponieważ tak, no dobra, nie będę już tego powtarzał, że gdy będziecie wchodzić do center zone, to się szybko wywalicie, bo dostaniecie milion third party, a na skraju zonach nie dosyć, że spotykacie właśnie takich bamboszów, którzy to, no to co ja mam kurna o tym powiedzieć tej? Co to jest? No nie wiem, to są tier 1 prosi i oni spotykają największych nobów świata, co założy się, że nie wiem, czy mają kurczę więcej niż 100 PRK. Także na edge'u zawsze siedzą jakieś bambosze, których możecie sobie na spokojnie zwukejować i bez większego problemu. Nawet jeżeli macie problemy z fightowaniem, to na spokojnie jesteście w stanie zabić taki bamboszy. Zresztą widzieliście tego fighta. Weź tam pokaż montażysta, że ten gościu dosłownie siedział w boksie i czekał, aż on zginie dosłownie tej. I teraz Mariusz Koł się cofa na tą miejscówkę, ponieważ widzieli tam strzały, a że są właśnie tak na edge'u, gdzie są pewni, że praktycznie nie dostaną third party, to po prostu wpierdzielają się tutaj w ludzi. Wpierdzielają się teraz na fighta. I ważne jest to, że jeżeli widzicie, że ktoś się przed wami bije, to musicie poczekać na to, aż ktoś się z nich, z tamtego teamu jakby wywali. Zobaczcie, tutaj już są dwa albo trzy noki nawet i została wam ostatnia osoba tak naprawdę do dobicia. I już macie kolejnego free killa, chyba że tam teammate'i zabili właśnie Mariusza Koła, ale tego nie widziałem. Ale to prawdopodobnie dlatego ich zabili, że po prostu mieli full naprawdę scuffed. Jeżeli jesteście w fighcie, to prawdopodobnie ktoś z was dostanie damage i wtedy jak wleci na was jakieś third party, to jesteście tak naprawdę free killami. I teraz to tak ładnie zadziałało właśnie u Mariusza Koła, że oni sobie tak naprawdę wchodzą na te fighty i tylko dobijają właśnie te kille, dobijają sobie tych ludzi i mają totalnie free kille. No i tak Mariusz Koł chodzi z fighta do fighta, czeka tutaj, patrzy, wypatruje, jak wygląda sytuacja na innych fightach. Zobaczcie, on teraz zamiast WK-ować i się wpierdzielać 50-50, to właśnie on czeka, aż ktoś zostanie powalony i dopiero wtedy, gdy usłyszy, że ktoś ma na przykład 0, widzi jakiś typów scav, to dopiero wtedy się wpierdziela właśnie na tego fighta. Przez to szybko i w łatwy sposób kończą fighta, podbierają sobie jeszcze loot, są totalnie wystakowani i w taki sposób mają już ponad 20 fragów, co jest naprawdę sporą ilością. I na spokojnie 20 fragów co gierkę wam starczy, jednak oni zrobili tutaj dwa razy więcej tych fragów. Ten TG naprawdę bardzo spoko fraguje z tego, co widzę. Ogólnie ważne jest to też na Squad Victory Cash Cupach, żeby bardzo szybko kończyć te fighty. W ogóle na każdym jakby turnieju ważne jest to, żeby szybko kończyć fighty i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, możesz tam cofnąć montażysta do jakiegoś fighta i pokazać, że skład Mariusza Koła bardzo szybko właśnie kończy te fighty, przeważnie tak no maksymalnie w minutę mi się wydaje, że kończy te fighty, ponieważ jeżeli będziecie się bić jakby dłużej, to wtedy jest bardzo wysoka szansa na to, że po prostu dostaniecie third party i będziecie wtedy wy mieli kłopoty. A jeżeli będziecie szybko WK-ować i szybko zabijać swoich oponentów, to zobaczcie, TG dosłownie w 10 sekund zabił tego oponenta i teraz od razu leci w drugiego, szybko wali sobie miniski, wali sobie Jack Jacka, żeby zapełnić jakby HP i od razu się wpierdzielają. I zobacz teraz, jak szybko oni zabiją tutaj oponentów. Tutaj Lumex już przyleciał, dał jednemu one pumpa, od razu idzie szukać kolejnego oponenta w krzaku czy tam gdzieś indziej. I zobaczcie, tak naprawdę już zakończyli tego fighta i teraz od razu się wpierdzielają w kolejnych typów. Zobaczcie, gościu dosłownie nic nie miał zrobić, tutaj kolejny po prostu porobił ich tym, że postawił im tak naprawdę kołna do boksa, przez co nie mogli budować. Tutaj kolejny, zobaczcie, on stał w miejscu i czekał, aż dednie. Takie właśnie boby grają na przykład w Victory Cash Cupach. Także jeżeli będziecie mieli jednego ogarniętego igla, który będzie wam mówić stop wtedy, kiedy nie powinniście wokejować, albo wtedy, kiedy powinniście wychillować, czy na przykład jakąś porządną rotację zrobić, czy po prostu was pokierować, żeby chodzić właśnie po edge'u, tak po skraju zona i który będzie was tak naprawdę prowadzić, a w fightach będzie za wami chodzić i po prostu dobijać oponentów, to wtedy możecie być pewni, że zrobicie finały Squad Victory Cash Cupów. No i co, tak naprawdę już top 3 właśnie wleciało na konto Mariusz Koła, mają ponad 30 killi. Ważne jest to, żeby też nabrać taki luz w tej gierce, że jeżeli już zwukujecie 1, 2, 2 teamy, to już wtedy się tak czujecie pewnie wukając każdego oponenta, bo wtedy już wiecie, że tak naprawdę każdego zabijecie. Musicie właśnie też taki poczuć luz, zrobić sobie jakiegoś freebuildzika, tak na, nie wiem, 100 maca zrobicie sobie takiego freebuildzika i wtedy zobaczycie, że poczujecie się lepiej, przez co potem, gdy będziecie się fightować, to będziecie się dużo lepiej czuć. I zobaczcie, ostatni teraz typek im został. Wszyscy po prostu się wpierdzielają w jednego, no i taki szybki winek wlatuje na konto Mariusz Koła. Dlatego te Squad Cash Cupy to są tak naprawdę najprostsze turnieje. Wystarczy ogarnąć sobie trzech ogarniętych ziutków, którym zależy. Zagrajcie sobie tam z dwa customy, przeanalizujcie, gdzie chcecie latać. Ja wam proponuję właśnie te kominy, ponieważ to jest jedna z najlepszych miejscówek. Ogarnijcie sobie porządne drop mapki. Jeżeli będziecie mieli igla, który poprowadzi was za rączkę oraz będziecie mieli trzech dowalonych fragerów, którzy mają pamiętać, że musicie mieć mózg, bo to nie jest to samo co na kreatywnym. Także jeżeli będziecie mieli mózg, to możecie być pewni, że zrobicie finały Squad Victory Cash Cup, bo to naprawdę nie jest trudne. I co, życzę wam powodzenia na turnieju. Możecie napisać na moim Instagramie, czy wam się udało zrobić quala. Wpisujcie kodzik tam w sklepie Fortnite, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Wbijajcie również na mojego Discorda oraz na mojego Instagrama, tam zostawcie followka, jest to bardzo ważne. I co, do następnego, trzymajcie się, elo.